Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.
Zapraszamy na stronę kapiak kropka p l. Kupujesz czy licytujesz? W sklepie kapiak kropka p l ty decydujesz. Sklep internetowy i aukcje jednosekundowe w jednym miejscu. Kupuj bez stresu lub licytuj. Uwaga! Sprowadzamy na zamówienie hurtowo i detalicznie każdy produkt wybranej firmy działającej w Wielkiej Brytanii. Zapamiętaj ten adres w w w kropka kapiak kropka p l. W latach sześćdziesiątych czwartki lekkoatletyczne były masową imprezą dla młodzieży. To z niej wyrośli tacy mistrzowie olimpijscy jak Irena Szewińska, Władysław Komar i Jacek Wszoła. Stowarzyszenie Sport Dzieci i Młodzieży wspólnie z Fundacją Polskiej Atletyki reaktywowało tę imprezę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. W czwartek na Pilskim Stadionie przy ulicy Żeromskiego odbyło się kolejne, drugie już w tym roku spotkanie młodych lekkoatletów z kilkunastu szkół północnej Wielkopolski.
Jak się biegło?
Dobrze.
To jest twój dystans, sześćdziesiąt metrów?
Nie, ja jestem z wyż, skok z wyż.
Skąd jesteś? A z jakiej szkoły jesteś?
Yy, z kręki.
No piętnasta edycja czwartków, no pięknie się składa, bo w czternastej edycji ekipa Piły wygrała drużynowo ten Grand Prix Polski. No myślę, że jest to jakieś tam podsumowanie, zwieńczenie. Chociaż dla dzieci nie, bo roczniki się wymieniają. Rok rocznie przybywa i rok rocznie ubywa. Jedna trzecia. Także tak to wygląda.
Dzisiaj, ma, dzisiaj pogoda trochę pod znakiem zapytania, ale dzieciaków dużo jest na stadionie.
Pogoda jest w miarę znośna, pozwala na to, żeby te dzieci się pobawiły. Na stadionie dzieci będzie około sześćset, może trochę więcej, bo to jest forma meetingu. Przyjeżdżają, zaliczają, odjeżdżają. My nie zgromadzimy dzieci po to, żeby nie przetrzymywać ich. I to jest na tyle się sprawdziło, że przez piętnaście lat funkcjonuje.
A skąd dzieci przyjechały dzisiaj?
O, z różnych. I, i mamy i Wyrzysk, i mamy e, Czarnków, Połajewo, jakiś krzyż tam jest. Gdzieś jeszcze są z, właśnie z tych terenów. No i mamy tutaj również dzieci z tej strony, Skrzatusz, Szydłowo, Miasteczko, Białośliwie. No jest sporo z różnego. Promień osiemdziesiąt kilometrów.
Konkurencje tradycyjne pewnie, ale przypomnijmy, jakie będą.
Konkurencja jest, są sześćdziesiąt metrów dziewcząt chłopców, trzysta metrów dziewcząt chłopców, sześćset metrów bieg dziewcząt i tysiąc metrów bieg chłopców. Rzut piłką palantową, skok w dal i skok wzwyż.
Duży problem techniczny stanowi uszkodzona bieżnia tartanowa. Powstały wyoblenia, które są bardzo niebezpieczne dla sportowców.
No bieżnia jak bieżnia, e, e, technika, technologia, do tego jeszcze wplec, wplecony trzeci czynnik, czyli e, aura, powoduje pewne e, nam niespodzianki. Wyłączamy tą część bieżni, na której nie możemy się bawić. Bawimy się na pozostałej części i na bocznym boisku. Obiekty dzięki tym służbom tu technicznym Mosiru są przygotowane w miarę bezpiecznie i dobrze, także możemy się bawić. Moc wody jest niezbadana. Zimą jako lód rozwala, a w lecie jako para rozwala, więc możemy sobie resztę dopowiedzieć z praw fizyki, nie?
Niedawno była obecna na stadionie ekipa techniczna z firmy, która położyła bieżnię. Wzięto próbki do badań, całość prawdopodobnie zostanie pokryta tartanem jeszcze raz. Ideą czwartków lekkoatletycznych jest promowanie systematycznej pracy prowadzącej do osiągania wartościowych rezultatów sportowych. Ogólnopolski finał zorganizowany zostanie w Warszawie w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku.
Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.
Zapraszamy na stronę kapiak kropka p l. Kupujesz czy licytujesz? W sklepie kapiak kropka p l Ty decydujesz. Sklep internetowy i aukcje jednosekundowe w jednym miejscu. Kupuj bez stresu lub licytuj. Uwaga! Sprowadzamy na zamówienie hurtowo i detalicznie każdy produkt wybranej firmy działającej w Wielkiej Brytanii. Zapamiętaj ten adres w w w kropka kapiak kropka p l.